Monster zginął. Short.
Okej.
Smoka masz. A ten ciągle nabija, ty, ja pierdzielę, to jest...
<laughs>
Ten tam ciągle ci ciska, ty, ciągle coś gada.
Dlatego jest zmutowany, no bo mi to nie w ogóle nie przeszkadza, no. Niech mnie zwyzywa, ja mogę być gorszy od niego, mi to nie przeszkadza.
Nie, on mówi, że jesteś dobry, ale że, że nie ma się starać, bo nie będziesz lepszy. <laughs> O.
O.